Cześć kochani, dzisiaj się witam z wami w nowym vlogu dość zabawną opowieścią żakietową. Wyobraźcie sobie, że zamówiłam żakiet dla siebie i dla Pałki na wyprzedaży z Reserved. Dwie M-ki zamówiłyśmy i jedna M-ka przyszła bez guzika. No więc stwierdziłam, dobra, ten w całości z guzikami jest dla niej, ja sobie zamówię kolejny. Ale jak przyszła ta paczka, to była u mnie Wiktoria, z którą nagrywam i ona zobaczyła ten żakiet i stwierdziła, on jest zarąbisty, ja też taki chcę, więc zamów mi też. Okej. Zamówiłam kolejne dwa. Dla Wiktorii S-kę, dla siebie M-kę i przyszła kolejna M-ka bez guzika. Ja już mam taki mindfuck, no skumajcie to! To jest ten pierwszy, który przyszedł bez guzika, tego u góry. A to jest drugi i tu nie ma guzika. No więc po prostu Pałka ma w całości, Wiktoria ma w całości, a ja mam dwa niekompletne nadal. W ogóle jestem ciekawa, jakie wy mieliście jakieś takie fuck-upy z zamawianiem online, bo ja miałam ich właściwie niedużo. Kiedyś przyszła do mnie rzecz z klipsem, teraz ten brak guzików i ostatnio miałam coś takiego, że przyszła spódnica z Zary, która tu z tyłu była tak ściągnięta i zaszyta, ale tak chamsko czarną nitką, tak wiecie, że ktoś po prostu widocznie sobie ją do sesji czy do jakichś nagrań zszywał, żeby dobrze wyglądała z przodu, więc to było dziwne, więc czekam w komentarzach na wasze opowieści, jeśli chodzi o zakupy online i dziwne historie. A ja właśnie ruszam do centrum handlowego, no bo muszę <laughs> oddać te żakiety. My god, to, to jest naprawdę jakiś totalny fuck up. Trafić na dwa bez guzików, to już trzeba mieć naprawdę farta. Więc będąc już w galerii nagram wam przegląd, bo je lubicie, a jeśli je bardzo, bardzo lubicie, to dajcie łapkę w górę. No i co? Zaczynamy! A ja się nie poddaję i naprawdę chcę bardzo go mieć, bo <laughs> bardzo, bardzo mi się on podoba. I wrzucę wam teraz reels, jaki nagrałam <laughs> z tym żakietem Pałki, w którym są wszystkie guziki. Jak można go fajnie stylizować.
Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a
Bo już teraz was uprzejmie informuję, że tego typu żakiety to będzie hit na wiosnę, więc właśnie fajnie sobie na wyprzedaży złowić. I zobaczcie, co tu jest na wyprzedaży. Ta marynarka, którą z Pałką szyjemy.
Tak?
Już
<laughs> Szyjemy ją. Nie wiedziałam.
Tak, bo ja już zamówiłam to.
Ale ty zamówiłaś takie, dokładnie takie?
Inne, inne.
Identiko? No to nie szyjemy takiej.
Ale bardzo podobną. Ty zajmujesz się klapami?
O, świetnie.
No ale zobaczcie, jak ona obłazi. Właśnie Pałka już nawet chciała ją kupić teraz, ale obłazi. Co ty tu masz?
Świecący bomber, który nie jest w ogóle zły wcale.
Bomber. A za ile?
Krzyczą.
E, no sto dziewiętnaście. To nie tak mało, nie?
Nie tak mało.
A czy poznajecie to? Czekaj, sprawdzę, czy są z guzikami.
Ma guziki, ma guziki. Uch, wszystkie mają.
Ej, a co sądzisz o tym z, ze ściągaczem?
Ja to mierzyłam, bo kiedyś robiłam przegląd kurtek i ta już powiem ci, że nie głupie, nie głupie. No. Może to przymierzymy? Czy taką marynarkę tu mamy?
A to jest czterdzieści sześć.
No to duża, no. czterdzieści cztery, czterdzieści cztery, czterdzieści sześć, czterdzieści sześć.
No, zostały takie.
Duże same, ale może taka duża też fajnie wyglądać.
To czterdzieści.
sto dziewiętnaście.
To ja ci taką znajdę w lumpie, wiesz?
Tak? Dobra. Ogólnie na promce jest sporo czapek, więc to myślę, że może być dobry deal, jako że czapki są <laughs> cały czas w użyciu. Nie wiem jak wy, ale ja noszę non stop. I takie kolorki, powiem szczerze, niezłe. Choć ja sobie upodobałam czapki z H M u. Niedawno je wam pokazywałam i tamte namiętnie noszę. A jest to na przykład ładna różowa marynara. Pokazuję wam namiary. Ja nie będę jej mierzyć, bo mam taką różową z Bershki już od lat, ale ta warta uwagi. Ta jest taliowana, więc nie, ale materiał taki konkretny, fajny, bo właśnie nie obłazi i wygląda porządnie. No. Fajne jest to, że się tak zapina.
I w środku ma... Właśnie bardzo to jest ładne.
Jeszcze jest taka.
I jest różowa i ona ma w środku takie coś. W sensie ten, no, jak to się, jak to się nazywa?
Mhm. Pasek.
Pasek, dziękuję.
Jest to pasek.
Jest to pasek.
Ale podoba mi się to, że można ją tak złączyć. O, ale tu jeszcze są fajne, zobacz.
Uuu, to jest ładne.
Też ładna. O. Ej!
Ale ładne.
To ładne jest.
Uuu, ale jaki ładny kolor ma.
I pięćdziesiąt dziewięć to jest fajna cena. No dobra, dobra, mierzymy, mierzymy. Powiem wam, że na wyprzedażach to jest o tyle wygoda, że wszystko jest poukładane kategoriami. Wszystkie sukienki koło siebie i kolorami nawet.
Mm.
A co tu masz fajnego?
Taką z poduchami.
Te poduchy fajne, ale ciekawe jak ta długość. Na walentynki ideolo, co?
No.
Czerwona. A zobaczcie, jakie te piękne bling bling. I wreszcie są przecenione za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i one naprawdę ślicznie błyszczą. No to się tak mieni cudownie.
Nosiło się takie, nie?
Tak, nosiło się.
No, wróciły.
To jest w ogóle takie eleganckie, cieplejsze, do grubych rajstop, do kozaków.
To jest bardzo ładne.
Ona jest od talii plisowana i górę ma prostą, z gumeczką. Spoko.
A wiesz, z kim mi się kojarzy ta sukienka? Bo ostatnio ją oglądałam.
Z kim?
Kojarzy mi się z Kasią.
Kasia nosi takie, no ona lubi. Ciekawe, czy ci się spodoba. Kasiu Sisku, jak to oglądasz, daj znać, czy ci się podoba. Serio, Kaśka ma pełno takich, że plisowany dół.
No. Tak, tak, tak.
<laughs> Ej, tu są jakieś fajne cekiny. Ja i mój.
Masz takie.
<laughs> Takich identycznych nie mam. Ej, ale to jest, kurczę, takie misterne.
Ej, ja to biorę, bo mi się to podoba, żeby narzucić na strój, jak jestem nad basenem.
Dobrze, to musimy tylko teraz jeszcze wakacje wykminić. <laughs> Jeszcze basen musimy dokupić. Ulala, w ogóle jest bardzo dużo czarnych sukienek, jakby ktoś szukał. No to serio, jest wybór ogromny. Zaraz to przejrzę dokładnie. No te to są odważne. W ogóle buty są tutaj odważne. Jakiś jestem, jestem w kąciku odważnych butów. Zobaczcie w ogóle, ile mamy rzeczy do mierzenia. <laughs> Trochę żeśmy tego tu uzbierały. No dobra, zaczęłyśmy mierzenie od tych ze świecidełkami. W ogóle pomijam to, że mi się to o gacie zahaczyło. I tak się zatrzymałam w połowie. I jak się będzie coś do nich nosiło, to to się będzie mocno zaczepiało, powiem wam. Ale ogólnie niby fajne, ale ogólnie to jest chyba trzydzieści sześć, a ja jestem trzydzieści osiem i tak się czuję trochę za bardzo ściśnięta. Plus chyba będzie mnie denerwowało to, że mi się swetry będą zaczepiały. Wbijam w kolejne. To są dżinsy z takim pionowym pasem. I nie wiem, co o nich sądzić. Serio, nie wiem, co o nich sądzić. <laughs> Ile kosztują? pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a pierwotna cena to było sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Uuu.
Ja o nich sądzę dobrze.
Dobrze o nich sądzisz? A właśnie, to jest racja, powinno się mierzyć do butów, a mi się nie chce zakładać, jestem leniem i tak to wygląda. Fajnie.
No ja je biorę.
Bierzesz je? No dobra.
Bo mi się w ogóle podobają. Mi się marzyło tak, żeby wyglądać jak w westernie. Jak w tym, w Teksasie. Do kowbojek. Mam brudne, nie, nie kręć, bo brudne. <laughs> Wstydzę się, to brudne. Nie, zobacz, jak fajnie wygląda.
A moje kowbojki, ja mam taki, o, patrz, czekaj, a mam zagięty czubek buta teraz.
A załóż buta.
Umiesz sobie to wyobrazić?
O. Are you from Texas?
Yes, I am!
<laughs> Załóż buta.
Kurde, no chyba fajne, no.
Ja biorę. Do, do widzenia.
Ja te jasne jeszcze, <laughs> no do widzenia, do widzenia. No to te jasne, jak to się mówi, mojej sylwetce nie dodają, <laughs> a zabierają. <laughs> Więc podziękuję im. Bye, bye. Tu jeszcze mam takie coś. Mm. Z taką opaśnicą białą, ale chyba wzięłam za duży rozmiar. A, i nie zapięłam rozporka. One są dość szerokie. Mogłyby być mniejsze. Jeszcze tam chyba były eski. Ale ja tak trochę mierzę je dla was, bo uważam, że to są spodnie godne polecenia, ale ja sama w swojej szafie już mam różowe, więc ich nie będę brać. Ale tutaj sugeruję wam brać mniejszy rozmiar niż standardowo. Bo ja normalnie noszę M K, a to jest M K i jest za duża, więc jeżeli szukacie różowych spodni, to bierzcie rozmiar mniejszy. Nie byłabym sobą, gdybym przeszła obojętnie od cekinowych spodni. Są dzwony z rozcięciem, więc ja wiem, że te skarpety psują efekt, ale wyobraźcie sobie tutaj ładne szpileczki. Oczywiście mi się one podobają, ale ja jestem nieobiektywna, jeśli chodzi o cekiny, bo najchętniej bym teraz kupowała <laughs> wszystko w cekiny. Mam hopla, dobra, zapytajmy ją. Co zrobić?
Przecież takie masz.
Czarnych nie mam.
No to bierz. Do widzenia.
<laughs> I tak, tak właśnie się fajnie robi te zakupy razem, bardzo się świetnie bawię. Czekajcie, ile one kosztują? pięćdziesiąt dziewięć i to jest deal. Ej, totalnie inaczej w niej wyglądamy. I masz buty, a ja nie.
Ale
Ale super jest.
jest przepiękne.
E, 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 e. Ona ma coś w sobie, skubana. A to jest ta bluzka, co myślałam, że będzie za mała. A Pałka mówi, bierz, zmierzymy. I ona chyba faktycznie jest okej. Zobaczcie, takie ma rękawki. Tę ozdobną koronkę, no bardzo mi się podoba. I jeszcze takie coś. Ale nie, jak mamy to biało-czarne, bo Pałka też, no tak, mówiłam wam na we wstępie. <laughs> O żakietowej manii to to. Ale jak ktoś szuka zielonego, to polecajka, wrzucę oczywiście fotkę referencji.
Bardzo ładne jest.
Jesteśmy w Zarze, w której jest okropnie głośno muzyka. Weszłyśmy i widzimy ładny sweter, więc...
Ładny sweter!
Ładny, ładny! <laughs> Więc nagramy go wam. Jest bardzo miły w dotyku. Ten też jest ładny, ale ten jest ładniejszy. <laughs> To co, idziemy na wyprzedaże.
Jakie w ogóle...
A wiesz, co jest najgorsze? Że oni je postawili przy wyprzedażach, a one nie są na wyprzedaży i są kuszące.
Ale są bardzo ładne.
Boże, jakie piękne.
Piękne, prawda?
Jakie piękne.
No, piękne.
To czarna bardziej by mi chyba pasowała.
Niech pani bierze, pasuje do pani.
<laughs> Pani pięknie
A co ja tam włożę? Komórkę.
Telefon.
ubrana.
Komórkę. I szminkę.
Telefon. I co więcej trzeba?
Ta pani była bardzo zabawna. Powiedziała, że do takiej torebki to wystarczy tylko złotą kartę męża. A potem mówi, nie, trzeba liczyć na siebie. I powiedziała nam, że nic tu nie ma. Więc stwierdziliśmy, że sprawdzimy, ale ja obawiam się, że miała rację.
Ale chyba ma rację.
Tutaj może nic nie być, ale jakby się coś zmieniło, to wiecie. Służymy radą. O, tu jest na przykład sukienka z plamą, jakby ktoś był zainteresowany. <laughs> Zaraz znajdziemy coś z dziurą.
Bardzo ładna.
Ona jest ładna, no. Chciałam sobie z niej zażartować, a mi nie wyszło.
Nie można. Przeproś ją.
Przepraszam cię, sukienko, że cię tak zbezcześciłam. Swoim słowem i czynem. Jest dużo czarnego. I tutaj jakiegoś kwiatowego. To jest ładne, ale drogie niestety. sto trzydzieści dziewięć. To trochę szkoda. Ja, ja bym tak się poczuwała, że to jest w ogóle normalna cena, a nie przecena.
No.
A tu jest tak zwany wieszak smutku, w ogóle już totalnego.
Jak...
Oni to wyciągnęli ze starych magazynów, to nie ma innej opcji.
Tak, na sto procent nie, by, nie było tego.
Nie było tego. Bo...
My mamy habilitację z tego, co jest w sklepach.
<laughs> Więc, o, dobra, no, gadu gadu.
No i czemu nie?
Ja poczekam na lumpa jednak.
Dobra, kochani, jestem, mam na sobie jedną nową rzecz. Kto pierwszy zgadnie, co to?
Poczekaj, mamo, przywitanie.
Hello?
Witamy cię.
E?
Witamy cię serdecznie.
Serdecznie.
Witamy was.
Oli, patrz się w lustro!
Witamy was serdecznie.
Serdecznie. Trochę nieładnie.
A
Uuu.
co ci nie odpowiada?
Włosy i ubrania.
Czyli jakby całość.
Wszystko.
Mama, a gdzie twoje zakupy?
No właśnie na mnie. Te spodnie są nowe. Takie
Ale mama...
Ali, ale zobacz.
błyszczące w cekiny.
No tak, to jeśli ja powiem, mogę powiedzieć swoje zdanie, mi się podoba całość, bo bardzo lubię takie eleganckie, wysmakowane stylizacje. Podoba mi się to, że tak, nie świecisz się jak psu jajca, ale tak całościowo en bloc, <laughs> ale masz taki niewielki akcent migający w postaci właśnie spodni, nie?
Unblock migający, spocający spodni.
Oli, obczaj mam mamusiowe spodnie.
Oli. Ładne.
No, trochę migają, nie?
Jednak tak?
Fajne szpileczki do tego zestawiła. No a jak, zdejmij tą...
Nie, bo to nie jest takie dobre do noszenia bez.
Aha.
Tak czy tak?
Tak? To, to jakieś...
Jest równowaga, dobra.
Tak.
Tararara, tada.
Koło jumbo i do przodu.
Coco Jumbo i do przodu.
No i co, moi mili?
Dla mnie to jest...
Ładne.
No.
Dla mnie to jest nieładne. Jesteś taka trochę nieładna, trochę ładna.
A co jest ładne, a co nieładne?
Włosy są nieładne, a sukienka też jest nieładna, a buty są ładne.
A... Aha.
Buty są ładne. A co z moją fryzurą jest nie tak?
Buty, a... A podoba ci się kolor tej sukienki, Oliwier?
Nie, bo ja fioletowy.
Jaki byś wolał kolor? Dobrze wiesz, że Oliwier lubi księżniczkowe stylizacje, a to nie jest księżniczkowa stylizacja. Natomiast ja, urodzony minimalista, mówię, że to jest dobre. To jest dobre, co zrobiłaś, co kupiłaś. Mi się to bardzo podoba.
Bo to tanie było.
Akceptuję, propsuję. Właśnie, jaka cena?
pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
A ja chcę tą samą.
dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć?
pięćdziesiąt dziewięć.
A.
Uuu.
To za sukienkę, która naprawdę moim zdaniem robi wrażenie.
Moim zdaniem też robi wrażenie. Nie na czterolatka.
Ej, nawet na wesele by była dobra.
Nie wiem, cztery lata.
Chyba na pogrzeb.
Czemu?
<laughs> Serio.
Na trzy wesela i pogrzeb.
Na, na wesele. Cztery wesela. Na czymś takim wesele?
To było cztery wesela? A, no. No? No nie, no nie wiem. Tak mi się...
Nie, no ja ogólnie bardzo propsuję. To jest minimal, klasa. Widać, że to jest e, sukienka kogoś, kto się zna na modzie.
To czekajcie teraz. Zobaczycie, co będzie za Coco Jumbo i do przodu.
Dobra.
Gdzie jest słonko, kiedy śpi? Czy wiatr bywa zły?
Bling, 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 bling.
Oli, zobacz, jak nasza matula się świeci.
Jak sygnalizator pociągu.
<laughs>
O,
Jak pociąg może jechać, mama stoi tak? Pociąg stop.
pociąg jedzie.
Bardzo mi się podoba. Z tych wszystkich trzech jest moja najmniej ulubiona, ale to nie znaczy, że jest kiepska, tylko że trzeba dokonać jakiejś gradacji.
Mm.
Wszystko mi się tu podoba.
No. Wszystko mi się tu podoba.
Oj, nie, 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 tego nie naciskaj.
Chodź, synu, nie? Chodź, synu.
Nie.
To jest kamera do nagrywania matek.
Miśku? Tak czy tak? No nie, dzisiaj trafiłam na Olciaka takiego, tak?
No bo nie przyszłaś na różowo i księżniczkowo. To chyba o to chodzi, nie?
Dziękuję wam.
Ja bardzo propsuję twoje zakupy i tę wyprzedaż.
I bardzo się cieszę, że wydałam nasze pieniądze na to.
Dziękuję
Dziękujemy ci, Sylwio, że wydałaś nasze pieniądze.
za nasze pieniądze.
Zawsze do usług.
A my, Oli, patrz się w aparat tu, w aparat się patrzymy, a my, szaleni recenzenci, polecamy się na przyszłość.